Pokój i dobro. Witam wszystkich na 220. spotkaniu z cyklu Głos Biura Promocji Kultu Męczenników z Pariacoto. Dzisiaj mamy 22 lutego 2025 roku i jest sobota. Dzisiaj na Filipinach, na wyspie Palawan w miejscowości Puerto Princesa w Wikariacie Apostolskim odbywa się uroczystość przekazania relikwii pierwszego stopnia cząstki krwi pierwszych polskich misjonarzy męczenników błogosławionego Zbigniewa Strzałkowskiego i błogosławionego Michała Tomaszka. Chciałem przy okazji podziękować Fundacji Róże Maryi, która w tym czasie zorganizowała pielgrzymkę na Filipiny pod hasłem Filipiny Królestwo Maryi i to właśnie dzięki tej fundacji te relikwie zostały zawiezione do tamtego miejsca. Zapraszam wszystkich do obejrzenia relacji z tego wydarzenia.
Dobre słowa niezmiennie wciąż w uszach brzmią. To, co dobre i święte, ze światem wygrywa. Bo uczynki z miłości na wieki są. Oni tutaj są, są nadziei promiennym znakiem. I chleb nowego życia budzi nas. Oni tutaj są, Co nadziei promiennym znakiem i krew do nowego życia budzi nas.
Zanim rozpoczniemy celebrację mszy świętej, zgodnie z zaproszeniem miejscowej wspólnoty tutaj w Puerto City, przekazujemy relikwie naszych franciszkańskich męczenników Zbigniewa Strzałkowskiego i Michała Tomaszka, którzy oddali swoje życie za wiarę. Będziemy właśnie dzisiaj, wzywając ich wstawiennictwa, wypraszać potrzebne łaski. Teraz nastąpi taki obrzęd specjalna formuła. Tutaj poprosimy siostrę, ponieważ jest po angielsku certyfikat oryginalnych formuły związanej z przekazaniem tych relikwii. Bardzo proszę.
The Provincial of Conventual Franciscan Province of the St. Anthony of Padua, Blessed James Ostry in Krakow, Poland, hereby gives the first degree relics of Blessed Zbigniew Strzałkowski and Blessed Michał Tomaszek, and the certificate of the Apostolic Vicariate of Puerto Princesa in Puerto City in Philippines.
We will put it.
Okay. Tutaj jeszcze dla potwierdzenia, dla naszej takiej wiadomości znajduje się też certyfikat w języku łacińskim.
And this also serves as the retirement house for old priests who have served in the vicary for long, long time. So we already have 4 priests here, residing here. So this is newly constructed 2 years ago, or 2 years ago. So we have 4 priests here residing, and Father Bobby is one, the other priest earlier. So he is one, and then we still have 3 who is there outside. <laughs> I think they have something to do. And me, I am the administrator of the building, so I am the head of the house. So <laughs> I was asked to be here by the bishop. And this building is located.
Tutaj jest na dzień dzisiejszy czterech księży emerytów przebywających. Ten ksiądz, który tutaj był z nami, jest jednym z nich. Jeszcze jest trzech pozostałych, którzy gdzieś tam są, w różnych miejscach przebywają. Ksiądz jest tutaj takim
The administrator.
administratorem tego, zarządza tym wszystkim tutaj, tak? I z ramienia poproszony przez biskupa.
This building is located inside the seminary compound. So we have here the seminary in front. You've passed by the seminary there, the building there.
A, okej. Ten budynek jest na terenie seminarium. Tam przejeżdżaliśmy obok. Sorry, this is a seminary of the...
Compound. Yes.
Yes, but congregation seminary or...
Diocesan.
Aha, diecezjalne seminarium.
Diocesan seminary. So we have high school, I don't know what, high school and philosophy we have here.
Aha, you start the high school.
Yeah, high school and philosophy.
High school to co jest takiego?
Liceum wyższe
Liceum, taką liceum for the seminarians.
Yeah.
Mają dla kleryków już takie liceum, no i później seminarium filozofii.
Philosophy, college.
Filozofię uczą się.
But our high school is a little bit different because they are extern. They go home every afternoon. So there's something different, sister.
Aha. To jest takie inna ta szkoła, ponieważ oni codziennie po południu idą do domu, nie mieszkają.
So I am one of the fruit of that seminary. I'm the first ordained priest of the extern program.
A. On jest pierwszym takim owocem właśnie tego seminarium tutaj.
Yeah. So we have the seminary. We are in the seminary compound. We also have the bishop's house above the sea. So it's a floating house in the sea.
Aha.
So we are located near the sea. So at the back of this building is already the sea.
Aha. Z tyłu tego budynku już jest morze, ale na tym terenie tutaj też jest budynek, w którym mieszka biskup.
So what <laughs> do I need to say?
Okej, dziękuję.
Okay, it's enough. Thank you very much, Father.
So you are welcome all in our small house.
Witam wszystkich serdecznie w naszym małym domu.
So we are happy that you come to visit us. So it's very rare that we have visitors like you.
Bardzo się cieszymy.
So we are really glad. We just thought that it's okay to say Mass there because usually we say Mass there whenever we have many visitors because our chapel is too small.
Aha, yeah.
It's only for, I think, 10 people having Mass, a small group. But anyway, we fit here, so we just apologize for the inconvenience, sister.
Yeah, it's okay.
But you are all welcome here, and we are glad and happy that you are here with us. So together with the priest here, and in behalf of our bishop, so we welcome you to our small Local church here in Puerto Princesa. Additional information also, sister. Palawan is big, so it's divided into two apostolic vicariates. So we are still not a diocese. So the whole of Palawan, the big island is separated into two apostolic vicariates. So we have island parishes, we have mountain parishes. <laughs> So this is very big, so it is still in an apostolic. We are still apostolic vicariates, both vicariates, sister. So
Ksiądz nas wita raz jeszcze w imieniu księdza biskupa i w imieniu wszystkich tutaj mieszkańców tutaj w tym domu. No i mówi, że Palawan jest bardzo długie i jest podzielone. Oni nie są, tak jak już mówiłam, nie są diecezją, na prawach diecezji, są na prawach wikariatu apostolskiego, ale mają biskupa. I Palawan jest podzielony na dwa takie wikariaty. Nie ma diecezji tutaj.
yeah, so that's all, sister. Thank you.
Thank you very much, Father.
Więc za chwilkę otrzymamy błogosławieństwo relikwiami męczenników naszych franciszkańskich misjonarzy Zbigniewa i Michała. Będzie okazja do uczczenia przez ucałowanie bratów, którzy będą mieli takie pragnienie. I chcemy tutaj właśnie Fundacji Róży Maryi podziękować za przekazany relikwiarz, ponieważ tak jak była o tym wcześniej mowa, wasze wsparcie i tutaj od całej grupy, która potwierdziła gotowość wsparcia, dlatego ten relikwiarz, który dzisiaj przekazujemy, to jest też i część waszej dobroci serca i jakby promocji kultu męczenników, za co wam też bardzo serdecznie dziękuję. Zatem niech Pan udzieli nam teraz swojego błogosławieństwa. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Nas wszystkich tutaj obecnych niech błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Idźmy w pokoju Chrystusa.
Bogu niech będą dzięki.
332 strony. 332.
Ciebie Boga wysławiamy, Tobie, Panu, wieczna chwała. Ciebie, Ojca niebios damy, Ciebie wielbi ziemia cała. Tobie wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, cheruby, serafinowie, ślą wieczystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy. Pełne niebo skrębiem ziemi, majestatu Twojej sławy. Apostołów Tobie rzesza, chór proroków pełen chwały. Tobie hołdy nieść pośpiesza, męczenników orszak biały. Ciebie poprzez ogrom ziemi, z głębi serca ile zdoła, głosy ludów zgrodzonymi, wielbi święta pieśń Kościoła, niezmierzonej Ojca chwały, Syna Słowo wiekuiste, z Duchem wszechświat wielbi cały, Królem chwały Tyś, o Chryste, Tyś Rodzica, Syn z wiek wieka, by świat zbawił swoim zgonem. Przyoblókłszy się w człowieka, nie wzgardziłeś Panny łonem. Tyś pokruszył śmierci wrota, starł jej oścień męki dobie i rajskiego kraj żywota otworzyłeś wiernym sobie. Po prawicy siedzisz Boga, chwale Ojca Syn jedyny. Lecz gdy zabrzmi trąba sroga, przyjdziesz sądzić ludzkie czyny. Prosim słudzy łask niegodni, wspomóż obmyj grzech, co plami. Gdyś odkupił nas od zbrodni, drogiej swojej krwi strugami, ze świętymi w blaskach mocy, Wiecznej chwały zlej nam zdroje. Zbaw, o Panie, lud sierocy, błogosław dziedzictwo swoje. Rządź je broń po wszystkie lata, prowadź niebios głowie bramy. Niech dzień każdy władco świata imię Twoje wysławiamy. Po wiek wieków nieustanie pieśń, co sławi Twoje czyny. Ogniu onym racz nas, Panie, od wszelakiej ustrzec winy. Zjaw swą litość w życiu całym, tym, co żebrzą Twej opieki. Tobie, Panie, zaufałem, nie zawstydzę się na wieki.
To them.
Like to help you that you will know more something about them and some prayers
Ah, yeah, yes. Because
in English.
yes,
It's some important information about the martyrs.
because I think they are new, so nobody knows them very well.
Yeah. Yeah. Oni są nowi męczennicy, więc nie są tacy znani.
I to już wszystko w tym spotkaniu. Zapraszam na następne. Zapraszam do obejrzenia stron internetowych poświęconych męczennikom. Linki znajdziecie na końcu tego filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Michał i Zbigniew. Dzięki temu będziecie na bieżąco otrzymać informacje o wszelkich nowych filmach pojawiających się na tym kanale. Zapraszam również do ściągnięcia aplikacji mobilnej Męczennicy z Pariacoto. Tam możecie wpisywać swoje prośby, podziękowania i świadectwa. Niech bracia męczennicy wszystkim Wam błogosławią. Pokój i dobro.